Zaczynamy pakowanko.
Tak.
Będziemy łapać stopa do Lake.
Tekapo. Mamy dwieście kilometrów do przejechania dzisiaj. Także jesteśmy dobrej myśli, że znów nas ktoś zabierze po dwudziestu minutach i dotrzemy tam sobie. Jeszcze będziemy mieli cały dzień. Uuu. W tym samym miejscu zaczęliśmy i w tym samym miejscu kończymy naszą przygodę z Wanaką. Przed nami dwieście kilometrów do kolejnego punktu. Jesteśmy najedzeni po śniadaniu. Mamy nadzieję, że szybko dotrzemy do Lake Tekapo. Do zobaczenia na miejscu.
Pozdro. To łapiemy stopa.
Zabierze nas ktoś dzisiaj?
Some adventures with watching animals.
Yeah.
It doesn't mean you will watch these animals, yeah?
Yes, yeah. And then they won't give you your money back, yeah?
Yeah.
<laughs> Yeah.
Udało nam się przejechać jakieś pięć kilometrów, ale przynajmniej nie stoimy już na rozjeździe do dwóch dużych miast, także mamy teraz większe prawdopodobieństwo. O, akurat samolot przelatuje, jak mówię. E, także mamy większe prawdopodobieństwo, że ktoś nas teraz zabierze, bo wcześniej wszyscy mm, skręcali w drugą stronę. Michał przygotowuje tam karteczkę i czekamy. Może w końcu się uda dotrzeć. pięć kilometrów z dwustu za nami.
Poznaliśmy świetnego kierowcę, który nawet dał nam swój numer, żebyśmy nie utknęli w miejscu. I jakbyśmy potrzebowali pomocy, to mamy się odzywać. Także no, niesamowicie mili są tutaj ludzie.
Mamy to, udało się. <laughs> Jedziemy z parką z Izraela, która nas zabrała. I jedziemy prawie pod samo Lake Tekapo.
Now I'm afraid to go, to go back to Israel and drive on the other way.
Yeah.
Uuu, jedziemy!
Udało nam się dojechać do pierwszego miejsca, Lake Pukaki.
Może znajdziemy coś do jedzenia i jedziemy dalej, ale jesteśmy już blisko! Uuu, dwieście kilometrów prawie.
Tak, super. Przemiłą parkę znowu znaleźliśmy.
Mamy to.
Wydawałoby się, że już dojechaliśmy, <laughs> ale jednak musimy dojechać jeszcze dwadzieścia kilometrów.
Ale zakupy zrobione.
Zrobiliśmy zakupy. Kupiliśmy ananasa, serek proteinowy, całą setę zakupów, także mamy nadzieję, że ktoś nas zabierze na ten ostatni.
I że będzie lodówka. Bo jak nie będzie lodówki, to jest lipa.
<laughs>
A i nie mamy mleka. Ej, nie wypijemy sobie kawki.
Ja wypiję, Michał nie wypije. No, także jedziemy.
To jest super.
dwadzieścia kilometrów do celu. Uuu. Ej, Michał, co będziesz robił?
Przeprowadzam się.
Mamy łapówkę.
Bardzo ciekawy wystrój miejsca, do którego jedziemy. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał nasz nocleg. No czuję się, jakbym wszedł do westernu, nie? A cały domek prezentuje się tak. Stylizowany na dziki zachód. Wygląda to, powiem, wow.
Takie mamy sąsiedztwo.
Jesteśmy z naszego noclegu lata pięćdziesiąte Ameryki. No i próbujemy złapać stopa do Lake Tekapo. Mamy tylko dwadzieścia kilometrów do przejechania. Także jestem dobrej myśli. Przenoszą dom.
Udało nam się dojechać do Lake Tekapo. Dzisiaj spędzamy tutaj cały dzień. Jest to miejsce, w którym jezioro ma najbardziej turkusową wodę, jeśli chodzi o jeziora w całej Nowej Zelandii, i dodatkowo jest tutaj em, Rezerwat, który jest objęty ścisłą ochroną i niebo w tym miejscu jest najciemniejsze. Dzięki temu gwiazdy są pięknie widoczne w nocy. Mamy nadzieję, że dzisiaj będziemy mogli je oglądać, bo mamy przepiękną pogodę.
Patrzcie to. Ślub za ślubem. Jeden i drugi. Szybka przerwa na trening.
Właśnie wróciliśmy i zaczynamy robić obiad.
Barbecue.
Obiadek podano. Ja jem dzisiaj z garnka. Po co brudzić naczynia? A tu Michał smaży.
Kolejny etap podróży przed nami. Jedziemy do Christchurch.
dwieście pięć kilometrów dokładnie. Także jesteśmy gotowi.
Łapiemy stopa. No, a tutaj przyszły kurki się pożegnać z nami.
Pożegnać się z nami nasze koleżanki, sąsiadki, które nam dawały jajka. Mamy pierwszy chętny po minucie.
Nie? Udało nam się złapać stopa po dosłownie trzech minutach. Także dwadzieścia kilometrów do przodu. Udało się. Jedziemy. Tutaj nasza podwózka.
Jednak postanowiliśmy zrobić kartkę z napisem naszej docelowej miejscowości, ale zmieniła się tylko, <laughs> zmieściła się tylko pierwsza połowa nazwy Christ. Mam nadzieję, że nie pomyślą, że jesteśmy jakąś <laughs> sektą. No, także Christchurch nadchodzimy.
Jeszcze dwadzieścia kilometrów za nami. Teraz łapiemy stopa prosto do Christchurch, jak się uda. Zmieniliśmy taktykę. Zamiast dwadzieścia kilometrów do przodu będzie miejsce docelowe. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Mamy to, udało się po dwudziestu minutach.
Uh, just quickly, where are you guys going in Christchurch?
Zgarnął nas chłopak, który jechał prosto na lotnisko w Christchurch. Spotkaliśmy także jeszcze jedną dziewczynę, która tak samo jak my próbowała złapać stopa. No i zabraliśmy się wszyscy w trójkę i dojechaliśmy prosto na lotnisko w Christchurch, także teraz bierzemy sobie transport publiczny i dojedziemy do naszego miejsca noclegu. Koncepcja w autobusach. Można sobie zabrać rower ze sobą i nikt nie zrobi problemu. Przymocują go do tych tutaj holderów z przodu. Doszliśmy do naszego kolejnego noclegu. Patrz, jaka zadowolona. <laughs>
Dotarliśmy do naszego kolejnego noclegu w Christchurch. Jest bardzo luksusowy. <laughs> Najładniejszy, w jakim spaliśmy do tej pory. Mega ładne widoki. Też z okna wam pokażę, jaki mamy super widok, bo zapiera się jakby wypierdział. O, tak to się prezentuje. Słonia nawet całą lunetę, z jakieś, nie wiem, wychody. Nie no, tragedia ogólnie. Dobrze, że jesteśmy tu tylko dwie noce.
Wyszliśmy sobie na pierwszą przechadzkę po Christchurch. Znaleźliśmy nawet park Cytadela. Także nie najgorzej. Idziemy teraz do parku botanicznego. Darmowe atrakcje trzeba wszystkie wykorzystać najpierw. Także
A jutro zobaczymy, co dalej.
<laughs> dokładnie. Wchodzimy do ogrodu botanicznego. Dzień drugi Christchurch. Wchodzimy do centrum. Tutaj mamy katedrę, która została zniszczona przez trzęsienie ziemi i właśnie ją naprawiają.
Christchurch jest stolicą murali w Nowej Zelandii. To jeden z pierwszych, który znaleźliśmy. Koniec przechadzki po Christchurch. Zrobiliśmy zakupki.
Mamy jedzenie na wynos.
Tak, jutro godzina siódma trzydzieści autobus do następnego miejsca.
Nasz pierwszy autobus tutaj. Nie musimy się martwić o łapanie stopa. Udało nam się wyhaczyć tanie bilety. Także luksusowo.
No. Opuszczamy nasz przepiękny nocleg w Christchurch. Jesteśmy z tego powodu niezmiernie szczęśliwi. O siódmej trzydzieści mamy autobus. Także jedziemy do następnego miejsca, Kaikoura. Jedziemy. Wyjechaliśmy z miasta. Dojechaliśmy do Kaikoury. Mariczka szczęśliwa. Słyszymy ptaszki. Także super. Wylądowaliśmy w Kaikourze cztery godziny przed naszym czasem zameldowania. Idziemy się właśnie rozejrzeć po mieście, co w trawie piszczy.
Może znajdziemy jakieś foki, bo po drodze było ich dużo, jak jechaliśmy.
Wyszliśmy sobie nad morze. Pierwszy luk. I pijemy sobie kawkę. Pierwsze co, usiądziesz na ławce i już przylatują. No. Nie, nie, nie. Ach, ten dźwięk.
Dotarliśmy do kolejnego noclegu. Tym razem mamy widok na góry i czyściutki domek. Także tak to wygląda. Mariczka chilluje. No. Skromnie i przytulnie. Idę na poszukiwania supermarketu. Trzeba zrobić jakieś większe zakupy na najbliższe dni. Ale wreszcie mamy znowu góry. Także naprawdę fajnie to wygląda. Zakupki zrobione. Mam teraz do przejścia z torbą, która waży jakieś dziesięć kilogramów, prawie kilometr. Także spróbujemy nowej taktyki na łapanie stopa. Zobaczymy, czy się uda.
Najadłam się teraz czekoladkę.
I co dalej?
Za chwilę wychodzimy i będziemy oglądać foki na półwyspie. Także jest ładna pogoda i mamy nadzieję, że zobaczymy ich dużo, bo w internecie jest ich dużo.
A pogoda jest taka. Łapiemy stopa do kolonii fok. Uda się? Tylko pięć kilometrów, także chyba damy radę.
Udało się złapać stopa z bardzo miłą parką z Irlandii. pięć kilometrów okazało się niezbyt dużym wyczynem. No i teraz za mną widać kolonię fok, których jeszcze nie ma, ale jestem pewny, że zaraz je znajdziemy. I znaleźliśmy pierwsze foczki. Tu jest jedna. Tutaj sobie śpi kolejna. A tutaj sobie chilluje następna. No wyglądają jak pieski morskie. Jak chodzić bez rąk i nóg? No właśnie tak.
Every man knows about your bravery.
Walka o miejsce. A tu mamy niezłe zebranie. No, ptaków jak mrówków. Wróciliśmy właśnie z kolonii fok. Czekamy na jedzonko, jak wrażenia?
Bardzo fajnie, widzieliśmy dużo fok, e, widzieliśmy też dwie małe foczki i no i ekstra.